Poznajcie router Archer M R dwieście, który łączy w sobie cechy wydajnego rozwiązania w standardzie Wi-Fi pięć z zaletami internetu mobilnego. Wystarczy włożyć kartę SIM, a dwie zewnętrzne anteny L T E zadbają o transmisję danych z prędkościami dochodzącymi do stu pięćdziesięciu megabitów na sekundę. Bez żadnej konfiguracji zapewnisz połączenie trzy G lub cztery G nawet sześćdziesięciu czterem urządzeniom bezprzewodowym, w tym tabletom, laptopom i smartfonom. W naszej sieci połączenie jest udostępniane bezprzewodowo dwuzakresowo w standardzie A C siedemset pięćdziesiąt. Dwie sieci dwa przecinek cztery gigaherca oraz pięć gigaherców oferują łącznie prędkości transmisji danych do siedmiuset trzydziestu trzech megabitów na sekundę. Mimo że znacznie przewyższa to możliwości sieci komórkowej, szybkość sieci wewnętrznej doceni każdy, kto udostępnia obraz swojego komputera na telewizor za pośrednictwem Wi-Fi lub przesyła w sieci duże pliki. Ponadto M R dwieście posiada porty Ethernet i Ethernet W A N, co pozwala podłączyć kabel tradycyjnego dostawcy internetu. Urządzenie jest w pełni kompatybilne z F D D L T E i T D D L T E obsługiwanymi przez większość operatorów na całym świecie, dzięki czemu możesz używać go również poza granicami Polski. Konfigurację routera możesz przeprowadzić na swoim smartfonie, pobierając intuicyjną aplikację T P-Link Tether lub poprzez stronę zarządzania urządzeniem.